W ZDK odbyło się spotkanie autorskie ze Stanisławem Popkiem, psychologiem, pisarzem i malarzem.
Stanisław Popek, urodzony 20 lutego 1936 roku w Korytynie na Zamojszczyźnie w powiecie hrubieszowskim. Profesor zwyczajny zajmujący się psychologią różnic indywidualnych, psychologią zdolności, twórczości i sztuki. Pasją Stanisława Popka jest również twórczość plastyczna i literacka. Podczas spotkania zostały zaprezentowane najnowsze książki autora: 12 skrzypce, Znaki zapytania, Oczy ikony.
Spotykamy się na promocji 15. mojej książki literackiej Oczy ikony, która dotyczy tragedii wołyńskiej w głównej mierze. Poprzednia książka, 12 skrzypce, to jest książka zamojsko-lwowska i dotyczy faktów autentycznych historycznie okresu moich lat młodzieńczych, uczniowskich, kiedy lutnik, który przybył tutaj z Lwowa, wykonał mi skrzypce, które mam do tej pory. I to były jego ostatnie skrzypce w życiu, 12 skrzypce, i dlatego taki jest tytuł książki.
Książka Oczy ikony opisuje wydarzenia na Wołyniu w latach 40. minionego wieku.
Pochodzę z ziemi hrubieszowsko-zamojskiej i zainteresowałem się problematyką tragedii Kresowiaków. I ta książka jak raz dotyczy rzezi wołyńskiej, ale nie tylko, również pewnego odwetu, który AK organizowała na Zamojszczyźnie. To są jak raz te problemy, które mnie interesowały na przestrzeni ostatnich lat. Przed napisaniem obu książek około 5 lat studiowałem źródła, dokumenty, opracowania historyczne. Mimo że jest to w wielu przypadkach fikcja literacka, to jednak nie chciałem popełnić żadnego błędu historycznego i stąd tyle lat studiów.
Spotkaniu towarzyszyła wystawa grafiki i rysunku Romana Muchy.
A że razem znamy się od 61 roku, razem magisterium robiliśmy z jego małżonką i ze Stasiem i przyjaźnimy się tyle lat. I zrobiłem mu wystawę w kawiarni i jestem razem ze Stasiem dzisiaj.